Tej młody. A ja mam pilnować poziomu wody w 30. Prawie nic nie było w chłodnicy, a ty ostatnio jeździłeś. Pilnuj tego! A dzisiaj pszenżyto pod kosę idzie. Widzisz, pogoda jakaś niepewna, a jutro siano kosy. Chyba że popada, to się weźmiemy za budowę nadstawek do przyczepy.
Dobra, dobra, wuja, będę pamiętał. A tego kto nam kosi te pszenżyto w końcu?
No musiałem iść do Edka, bo nikt czasu nimo. Co zrobić, jest załatwione wszystko. Tylko tam podjedź do niego, się zapytaj, o której będzie młócone i z Antkiem po drodze uzgodniłem, że tę dużą przyczepę jego weźmiesz, bo tam chyba trochę sypnie z tego pola,
Dobra, wuja, ta pogoda to faktycznie chyba będzie padać dzisiaj, a naszą przyczepę też brać?
a nasza to będzie awaryjnie. To ja potem do skupu bym to zawiózł jutro z rana, a ty byś na łąkę jechał kosić.
Dobra, to jadę tą na pole zawiozę, a potem do Antka. Przyczepa stoi? No jest tam na podwórzu, dobra. Tu widzę, że młody już od Antka podorywki robi, a my też póki co żadnego sprzętu nie mamy, jakaś talerzówka by się przydała albo coś. Bo tym słowikiem pięcioskibowym to do 80 śmiech by było podczepić. A 30 to wam powiem szczerze, jak się człowiek przyzwyczai do luksusu, to już się nie chce tym starym rumplem czasami robić w polu. Dobra, teraz tylko problem jest taki, że nie za bardzo jest miejsce tu gdzieś tę przyczepę zostawić. Na dróżce nie mogę, bo teraz jak kombajny jeżdżą, to nie ominą. Będę musiał aż za Edkowe pole zajechać i na łące zostawić i tyle. Pojedziemy do Antka po czeszkę i potem do Edka się pytać, o której mu cenie, bo im szybciej, tym lepiej, zanosi się na burzę. A no i najważniejsze, zapomniałem wam mówić, że kupiliśmy prasę, rozmaryna i hassie siewnik. Normalnie jestem w szoku, że wuja się zgodził na zagraniczny siewnik, a nie na poznaniaka, ale jednak dał się przekonać, że mimo wyższej ceny ten siewnik odwdzięczy się bezawaryjną pracą i no powinien być łatwiejszy w obsłudze. Także dzisiaj jeszcze ma przyjechać gościu z lawetą i trzeba go będzie rozładować. Na siewniku jeszcze 500 zł stargowaliśmy, na prasie w sumie też, bo gość dał nam tam jakieś części, warte ze 3-4 stówki. Dobra, to teraz podczepiamy brędychę. Dobrze, że ona plandekę ma. Może się przydać dzisiaj. No i lecimy do Edwarda.
Tyle czasu już minęło, a dachu na stodole dalej nie zrobili. O, Edek coś tam majstruje przy 900. Zaraz tutaj zrobimy wywiad i się wszystkiego dowiemy, co tu jest grane, hehe. I tak dobrze, że jakoś ta współpraca z Edkiem idzie i się zgodził na koszenie u nas. Naprawdę wuja już jest wieczorami cały nerwowy, jak mu odmawiają wszyscy przyjazdu na pole. Każdy marudzi, że za małe działki mamy. Dzień dobry, panie Edku. Kiedy koszenie i gdzie dach na stodole?
Mucenie za jakieś pół godziny, ja nie mam czasu. Kamilek pojedzie kosić. Ja tu przegląd Ursusa. A o dachu to nawet mi nie wspominaj. Pierwsza firma miała już być miesiąc temu, to ich odmówiłem, bo lecieli w kulki, że hej, nic nie zrobili, zgłosiła się kolejna. Zaliczkę wzięli na blachę i też już mają 2 tygodnie opóźnienia. No to się skończy w sądzie, ich podam i będą bulić aż miło, że na drugi dach starczy. Matoły jedne. Już ja ich urządzę. Po co to się zgłasza, że ma wolne moce przerobowe? I zrobią od ręki. Jak potem opóźnienie mają. A teraz jeszcze zaliczki pobrali na towar, to tych już odmówić nie mogę. I tak to jest w tym naszym chorym kraju. Jak nie, to trzeba będzie się skrzyknąć i tam właściciela z siekierą i widłami odwiedzić. Popatrz, ile sprzętu wiozą do kogoś.
No to do nas wiozą ten sprzęt. Kupiliśmy prasę, siewnik i nośnik bel. Trzeba rozwijać tę gospodarkę jakoś i unowocześniać park maszyn.
Jak to do was, kurde, ten nie ma, żeby na rolnictwie się tak dorobić można było. To z moich usług na prasę korzystać nie chcecie i po złości sobie sami kupiliście, tak? A jeszcze przyjdziecie się znów o coś prosić, to wam powiem, że sobie sami kupcie.
Nie no, panie Edku, nie po złości, po prostu zawsze swój sprzęt to bardziej czasowo pasuje niż czekać na usługę. To ja już pojadę na pole. Do widzenia. Widzieliście, jak mu gul skoczył? Normalnie aż się zagotował w środku, jak się dowiedział, że to do nas te maszyny jadą. Dobra, trzeba jechać do wuja pomóc w rozładunku. Trzeba będzie potem opowiedzieć wujowi reakcję Edka. Normalnie aż mu włosy na klacie dęba stanęły i go totalnie zamurowało, że nas stać było też na prasę. A my kupiliśmy za 6000, a Edek podobno 20 kilka. Także udało się kupić za ułamek ceny, a siewnik też mamy lepszy teraz, bo oni poznaniaka mają tylko.
No, rozmaryn już na podwórzu, to jak tam wuja, co tu działacie? Widzę, że siewnik już obróciliście i zaczepiliście do 30.
No, namęczyliśmy się, ale z wciągarką tu z panem my naprostowali ten siewnik i podczepili do trzydziestki. Ale weź, ty zjedź lepiej, bo ja mam trochę stracha z tą nogą, że mnie zaboli, jak na hamulec trzeba będzie nacisnąć szybko. Ja tu będę obserwował i mówił, czy możesz zjeżdżać.
Dobra, nie ma problemu. Ja tam mogę zjechać, co za problem. Ogień z rury i siewnik do góry.
No i no pomalutku, jak z jajkiem i nogę na hamulcu trzymaj, bo wiesz, jakie to hample w trzydziestce są, raczej spowalniacze niż hamulce, a kotwicy nie mamy, żeby zarzucić hehe. No uważaj, żeby redlicy nie pogiąć, bo to tu tak na styk będzie. A jak urwiesz albo pogniesz, to się dowiesz, ile takie nowe w Agromie kosztują.
Przejdzie wuja, czy nie przejdzie?
Trochę trąciło, ale chyba będzie dobrze. Przeszło, możesz jechać.
No, elegancko poszło. Myślałem, że więcej ceregieli będzie z tym. Z załadunkiem to my się namęczyli mocno, a rozładunek całkiem sprawnie. Bo to wie pan, najgorzej jak jakiś rolnik szkodnik mi co urwie i potem afera jest. Bo te ciągniki to takie zajechane mają i niesprawne hamulce czy bolce z zaczepów wypadają.
Wygląda wszystko w porządku. Chyba nic się nie uszkodziło. Dobra, to teraz bierzemy się za rozładunek prasy, co nie? 80 trzeba odpalić.
Wie pan co, lepiej tym małym ściągać, ta laweta nie ma aż takiej ładowności. Szczerze mówiąc, to za ten zestaw, co przyjechałem, bym mandat dostał.
No to weź trzydziestką ściągnij, jak pan mówi. Zaraz tu te najazdy rozłożymy. I raz dwa, bo ten to pewno zaraz młócić będzie Edek z fabryki kredek.
Dobra, to wjeżdżamy. Ale coś tak po skosie ustawiona ta prasa.
Stop! Stój pan!
Młody, uważaj!
O, cholipka, faktycznie, nie patrzyłem. I przednimi kołami nie trafiłem w najazd. Mało brakowało. Zaraz poprawimy. No i operacja się udała. Pacjent zjechał z lawety. Już się nie mogę doczekać prasowania.
Weź ją tam zaraz koło warsztatu postaw. Cofnij, ja w tym czasie, co pojedziesz na pole, wezmę się za nasmarowanie tam wszystkiego w niej i przejrzę sobie na spokojnie. A ty leć na pole.
Dobra, to ja jadę. Dziękuję panu za przywiezienie i ogarnięcie szybkie tematu. Sprawny rozładunek, pieniądze zapłaci tamten starszy pan hehe, ja spadam.
Dzięki również, na razie.
Dobra, to widzimy się już na polu, mam nadzieję. O, Kamilek już kosi, ale chyba jeszcze ani kółka nie zrobił. Zaraz tam do niego wbijemy.
You say you wanna stay, no way, no way, no way. Go, you better go your own way. I don't need you one more day. 'Cause I'll be fine without you, baby. Did you really think that I would take you back, baby? All you ever did was lie. I don't want you in my life, and I don't need you by my side. So baby, don't you even try. Say you want, way. I'll be fine without.
Sypie tak średnio, lepsze się te pszenżyto wydawało. A tu jedziemy i jedziemy, a w zbiorniku nie przybywa za bardzo.
No szału ni ma, my lepsze pszenżyto od waszego mieli, tu już kolejne kółko jadę, a kiepsko leci do zbiornika. Kiepsko pewnie nawozu dajecie, ale no jak macie takie stare rozsiewacze, to nie dziwota, że dawka równomiernie po polu nie jest rozrzucona, starymi rumplami się daleko nie ujedzie.
Bez przesady, wygląda ładnie to zboże. A i kosem wuja mówi, że jak się postara, to ładnie rozsiewa nawóz. Pewno by trzeba w tym roku tu wapna dać na pole. No nie no. Aż mi się nie chce wierzyć, że serio tak kiepsko tu leci do zbiornika, przecież zobacz jakie gęste, aż się w ślimaku kotłuje wszystko. Może coś źle ustawione masz? Wiatr albo sita inaczej otworzyć?
Że niby ja źle coś ustawione? Niemożliwe, dobrze jest. Po prostu kiepskie zboże i tyle.
No z tego kawałka to już powinny być 3/4 przyczepy, a nie połówka. Zaraz się okaże, że niepotrzebnie tu targałem naszą meprozetkę, ale dobra, ciśnij mu tam, bo zaraz będzie padać. Już widać, jak od strony Łysocina się kotłuje w chmurach. Ej, to żarło, żarło i zdechło. Widzę, że kombajn stoi zgaszony, więc pewnie jakaś awaria. Idziemy zobaczyć, co tam się stało. Jeszcze tylko tego brakowało, żeby się popsuł przed deszczem. Kamil, czego stoisz? Co się stało?
A rypło tu łożysko przy targańcu, trzeba będzie wymienić. Już dzwoniłem do ojca, żeby przywiózł, bo w domu jeszcze jakieś było zapasowe.
No to lipa, ale już słychać, że jedzie siuntka. Długo zejdzie z wymianą.
Nie wiem, z pół godziny pewnie zejdzie, jak nie będzie komplikacji.
Dzień dobry.
Jakie kurka dzień dobry, najpierw prasę po złości kupujecie, a teraz mi rękę podajesz. Co żeście tutaj nawywijali? Mało, że nie słyszy jak tarabani, to jedzie na chama.
Ale nic nie tarabaniło, od razu stukło tylko.
Co ty mi tu za głupoty, za farmazony gadasz tu? Co? Przecie widzę, że to tłukło dłuższy czas. A ty nie patrzysz, tylko jedziesz. Dawajcie narzędzia i trzeba się brać za wymianę.
Mam w czymś pomóc?
To się pomódl, żeby te łożysko ładnie z gniazda zeszło i bez grzania, bo inaczej to tego tu na polu nie zrobimy.
Tu jeszcze z 80 narzędzia wziąłem, może się coś przyda.
Dobra, dobra.
O, panie Antoni, panie Antoni, pomoże pan?
A co jest, kurde, ten, ja czasu nie mam, jadę następne kosić.
No, bo się kombajn Edkowi popsuł. A tu kawałek do skoszenia został, może by pan obskoczył z marszu te nasze pole?
Mówisz, popsuł się tak? Mój bizon to się nie psuje, hehe. Zaraz mu pokażemy, jak chodzi dopracowany bizon. Nie ma sprawy, młody, już wjeżdżam w ten wasz łan, a oni niech tam śrubki kręcą.
Dzięki bardzo, z nieba pan spadł normalnie.
Zobacz. Jeszcze innego mają mechaników w robocie. Bo co, bo nasz kombajn to nie zrobi roboty. No i żeby was piorun szczelił dziady.
No, tu już chłopaki kończą, ale widzę, że Antek też stoi i silnik nie pracuje. Co mu się stało? Ano czemu żadna słoma za nim nie została?
Co się stało?
Co się stało? Ciele oknem wyleciało. Takie gęste i nie wiem, czy z czego łańcuch strzelił. Cały się zapchał na wytrząsaczach aż do bębna. Jasny gwint. Takżem chyba jeszcze kombajnu nie zatkał.
Nie nagrywałem, bo nerwowo się zrobiło. Kombajn się zapchał, chmury nad nami, dopiero tył odetkaliśmy. No i super, zaczęło jeszcze kropić teraz i grzmieć. Muszę szybko nakryć przyczepę, bo zmoknie zboże na niej. Edek widzę, póki co młóci. Jak, panie Edku, kosimy dalej czy kończymy, bo kropi?
Póki blachy nie są na bizonie całkiem mokre, to możemy jeszcze golić. Może to zdążymy zmęczyć, zanim nie lubią całe.
No, póki co to tak kropi, momentami przechodzi, ale będzie burza na bank za chwilę z tego. Dobra, trzeba tu zabezpieczyć i chyba skosimy to całe, mimo że już coraz mocniej pada. Eno, powiem wam, Antek wkurzony jak nie wiem. Powiedział, że już mu nie muszę pomagać, zjedzie bizonem do domu i tam na spokojnie go udrożni, ale no zadowolony to on nie był. Edkowi za to humor się poprawił, jak zobaczył, jak się męczymy z wytrząsaczami. Szkoda, że nie nagrywałem wtedy, ale no wiecie, ręce były zajęte. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.